Miejsce numer trzy. Bitwa pod Kockiem. Bitwa ta, stoczona w dniach od drugiego do szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, była zarazem ostatnią bitwą wojny obronnej Polski. Pomimo że w tamtym czasie niemal całe terytorium kraju było już zajęte przez wojska Wehrmachtu i Armii Czerwonej, a ogólna sytuacja była beznadziejna, to jednak w centralnym odcinku Polski operowała jeszcze licząca około dwudziestu tysięcy żołnierzy Samodzielna Grupa Operacyjna Polesie, dowodzona przez generała Franciszka Kleeberga, której zadaniem miało być przedarcie się z Brześcia do Dęblina celem uzupełnienia szybko kurczących się zapasów amunicji. Jednak na drodze do wykonania tego zadania stanęły pododdziały niemieckiej trzynastej Dywizji Zmotoryzowanej Wehrmachtu. Generał Kleeberg postanowił podjąć walkę i zaatakował Niemców, zadając im spore straty. Pośród atakujących polskich żołnierzy znajdował się wówczas pisarz i reportażysta Marian Brandys, który tak oto opisywał przebieg walk pod Kockiem podczas zdobywania przez Polaków wsi Wola Gołuchowska. Ogarnięci amokiem bitwy, ogłuszeni hukiem wystrzałów i własnym wrzaskiem, przez pot zalewający oczy widzieliśmy już tylko biały kościół, który mieliśmy zdobyć.